Hejka, hejka, cześć, tu Anka, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj taki mały, w sumie może nie taki mały, <laughs> w każdym razie haul domowy z rzeczami, które sobie zamówiłam w Reserved, bo robiłam ostatnio film w sklepie. No i miałam na liście kilka rzeczy, które chciałam zmierzyć, no i ich oczywiście nie było, <laughs> więc zamówiłam sobie do domu, plus kilka rzeczy, które są dostępne tylko online. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj dzisiaj do mnie przyszło, no to zapraszam Was dalej do oglądania. Pamiętajcie proszę o łapkach w górę, no jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. Wszystkie rzeczy i tak będą podlinkowane na dole w opisie. Jeżeli nie podam ceny albo składu, to metka będzie gdzieś tutaj, wiecie, wklejona, tak jak zwykle. No bo tak jak mówię, no dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, nie będę pokazywać tych rzeczy osobno, a później mierzyć, tylko od razu przechodzimy do rzeczy, może będzie szybciej, sprawniej. Nie wiem, napiszcie mi, jak wolicie, czy wolicie w ten sposób, czy wolicie po prostu najpierw, żebym Wam pokazała, co będę mierzyć, a dopiero później przejść do mierzenia. Dobra, znowu się <laughs> trochę rozpędziłam, strasznie szybko mówię, nie wiem, czy Wy to zauważyłyście i czy Wam to przeszkadza, mam nadzieję, że nie. Mi przeszkadza przy <laughs> edycji filmów, bo ciężko mi jest czasami, wiecie, jakieś moje przejęzyczenie wyciąć i czasami mam wrażenie, że za chwilę będę królową memów gdzieś. No, chociaż mam nadzieję, że tak się nie stanie. Dobra, przechodząc do rzeczy. Pierwsza z tych rzeczy. Pierwszą z rzeczy, którą sobie zamówiłam, jest taki t-shirt. Pomidorki, świetny, biały. Różnica pomiędzy H&M a Reserved jest taka, że tutaj ta bawełna jest gruba. Ta gramatura, wiecie, jest lepsza. No jest po prostu grubsza. Wiecie, nie mam wrażenia, że po jednym praniu ja to będę musiała wyrzucić. Rozmiar jest odpowiedni. Ja brałam L-kę. Ramiona są tutaj, gdzie powinny być, ale on nie jest jakoś bardzo oversize'owy. Zaraz Wam pokażę jego fason. Jak już sobie go wkasałam, to Wam może najpierw pokażę spódnicę. Spódnica jest zrobiona z takiej jakby siateczki. Ja zaraz wszystko zdejmę i Wam pokażę razem z metkami. O, tak będziemy robić. Tak się prezentuje. No dla mnie nie, bo tutaj wiecie, nic nie trzyma zupełnie. Musiałabym mieć bieliznę wyszczuplającą, a w lecie bielizna wyszczuplająca, no to wiecie, dodatkowa warstwa, więc no niekoniecznie. Mam też ciemną bieliznę w sumie specjalnie, bo będę mierzyć kilka jasnych dołów i chciałam zobaczyć, czy to będzie przebijać, czy niekoniecznie. Spódnica wygląda tak.
No tutaj z tyłu mamy taki duży rozporek. Ja troszeczkę muszę do Was krzyczeć, jak odchodzę dalej. I podszewka jest tutaj dotąd. Ogólnie rozmiar również brałam L-kę i również jest jak najbardziej w porządku. Ona wszędzie leży w okej, nie? Nie mam się do czego doczepić. Jest trochę taka jakby szorstka w dotyku, przy skórze. Tutaj w miejscach, wiecie, gdzie nie ma tej podszewki. No i bardzo delikatnie, mimo podszewki, przebija. Tak to się prezentuje. A jeżeli chodzi o sam t-shirt, który jest bardzo fajny zresztą, to on wygląda tak, wiecie, teraz jest moda. No w sumie można tak powiedzieć, że teraz jest moda, żeby chodzić w ten sposób. Z tym, że ten t-shirt jest odrobinkę do tego za mały. On powinien być szerszy i ciutkę dłuższy. I wtedy byłoby ok. No i brzucha nie widać. <laughs> Nie, spódnica nie, a t-shirt jak najbardziej tak. Może go jeszcze zmierzymy z czymś innym, zobaczę. I tak, tutaj mamy namiar na tą spódnicę, cenę gdzieś Wam tutaj wkleję, a jeżeli chodzi o skład, to ona jest całkiem spoko, bo tak, podszewka ma 100% wiskozy, no a ta wierzchnia warstwa to jest 90% bawełny i 10% poliamidu, więc tutaj składowo jak najbardziej ok. Za to ten t-shirt to jest 100% bawełna, tak jak mówiłam, L-ka. No i tutaj mamy, ej, wyostrzy się, wyostrzy, namiar. Zestawik numer 2. T-shirt. Tutaj już jest rozmiar M i on jest oversize'owy. Co ja zauważyłam i czego ja nie lubię, to jak wiecie, stoję i tutaj mi gdzieś coś odstaje. O, na przykład tak. Więc no tutaj nad tym fasonem bym się musiała zastanowić. No ogólnie coś tutaj mi nie gra i nie jest to kwestia niewyprasowania. No ale poza tym ma fajny ten wzór. Obniżona linia ramion, rękawy są szersze niż w tamtej L-ce, mimo tego, że to jest, no <laughs> tak jak mówię, M-ka, to ten jest zdecydowanie większy od tamtego. I do tego dobrałam sobie taką spódnicę w kratkę. Proszę Wam tutaj pokażę. Ta kratka, która jest tutaj, nawiązuje mi do tej kratki, która jest tutaj, więc no można powiedzieć, że to jest komplet, <laughs> którym oczywiście nie jest. Spódnica mi się bardzo nie podoba, niestety. Wiecie, jest na pewno bawełniana. Zresztą nie wiem, czy tutaj gdzieś jest metka. Jest, to Wam od razu powiem. Tak, to jest 100% bawełna. Ciemna bielizna nie prześwituje, brzucha jakoś nie podkreśla. Wygląda ok. Nie ma kieszeni. Długość przy moim wzroście jest tak za łydkę, ale nie wiem, coś mi się jakoś w niej nie podoba. A jeżeli chodzi o ten t-shirt, to on jest taki w sumie dość wąski.
I dość długi. Więc on oversize'owy jest tylko jeżeli chodzi o tą górną część, a dół już jest, no jak dla mnie, zbyt obcisły. Powinien być jednak większy, może L-ka byłaby lepsza, tak więc no niestety. O, tutaj mamy namiar na tą spódnicę. Ja ją miałam w rozmiarze L i rozmiar był jak najbardziej ok. A tutaj mamy namiar na ten t-shirt. Ok, żeby się w to wcisnąć, musiałam zdjąć biustonosz. Jak widzicie, wciąż to jest za małe. To jest M-ka, więc no L-ka byłaby lepsza. To jest dokładnie z takiego samego materiału robione. Tak samo po prostu tutaj dziergane, jak ta spódnica. Więc w sumie mogłam to zmierzyć jako komplet. Dopiero teraz to zauważyłam. A zamówiłam to ze względu na to, że na modelce to razem ze spodniami, które mam na dole, było dopasowane razem. I tak, skład tutaj mamy też taki sam jak tamta spódnica, czyli 90% bawełny, 10% poliamidu. No i tutaj z przodu mamy wiskozową podszewkę. Z tyłu tej podszewki już nie ma, więc to jest chyba przeznaczone do noszenia bez biustonosza, ale jak widzicie, nic tutaj nie przebija, to poza tym, że to mnie strasznie ściska <laughs> i wszystko mi tutaj wszędzie wychodzi. Ale może bym spróbowała Elkę? Nie czuję się w tym jakoś, wiecie, źle, czy tak... Jak to można się czuć bez biustonosza, nie? Ale spodnie są sztosem i spodnie na pewno ze mną zostaną, popatrzcie. No nie. Spodnie są super. Ja tu wszędzie poświeciłam światło, ale coś tak słabo to wszystko wygląda. Aha, i tak, ta bluzeczka jest tutaj zapinana na zamek. Ja jak próbowałam ją <laughs> najpierw założyć, to troszeczkę poległam. I myślałam, że Wam pokażę, że kurczę, taka fajna, ale za mała. No ale później odkryłam zamek, więc no jednak polecam tutaj rozmiar większy, bo ona jest, wiecie, w ogóle nieuciągliwa. A jeżeli chodzi o jeansy, jest to model barrel. Stan mają, powiedziałabym, że średni, no nie jest wysoki. I rozmiar 40 jest tutaj wszędzie na mnie idealny. W biodrach jest luźny, tak jak powinien. I one mają bardzo fajne przeszycia na nogawkach, ale to zaraz je zdejmę i Wam pokażę. Z tym, że w sumie do nich zmierzyłabym sobie jeszcze jeden top, który już sobie tutaj wyjęłam. O, może tak. No i tutaj mamy namiar na ten topik. Podobają mi się bardzo te różyczki tutaj. Nie no, ogólnie chyba sobie zmierzę jeszcze większy. Spróbuję zamówić i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Topik numer 2, również do tych samych jeansów. I ten już mi się nie podoba, tak Wam powiem uczciwie. Niestety, jakoś tak Chyba tutaj jest za bardzo zabudowany i ten granat jest taki zbyt chyba przytłaczający. Chociaż no ogólnie leży w porządku. Nie wiem, jak tą lampę poprawić, żebyście mnie lepiej widziały. O, może tak. I tak to się prezentuje do tych spodni. No tamten wyglądał zdecydowanie lepiej. Ten mi bardziej brzuch podkreśla. Tamten mimo tego, że był krótszy, to było wszystko jakoś tak ładniej i lepiej. I do tego na stronie była jeszcze spódnica. Dokładnie taka. No nie wiem, czy dokładnie taka, bo aż tak się nie przyglądałam, ale taka no bardzo podobna do tej pierwszej, którą mierzyłam. Więc no, jakby ktoś był zainteresowany takim kompletem, to może sobie zobaczyć. I to jest, wiecie co, to jest tak, już Wam pokażę. <laughs> W ten sposób dziergane, ale nie przebija przy cielistej bieliźnie. I tutaj wycięcie też, mimo tego, że jest dość duże, biustonosz zakrywa, więc no, jeżeli o to chodzi, to jak najbardziej ok. A tutaj mamy namiar na tą bluzeczkę w paseczki. I tutaj, jeżeli chodzi o skład, to tutaj nie ma szału, to jest 55%, czekajcie, żebym Was nie oszukała, chyba bawełny, tak, 55% bawełny i 45% akrylu, więc tak. Tutaj mamy namiar na te spodnie, coś mi to dzisiaj nie chce ostrzyć, o, 40. Tutaj rozmiarówka jest aż do 44, więc myślę, że spoko. I one mają takie wyszycia na całych nogawkach z przodu. To jest taka beżowa nić. I krój typowe barele, długość tak jak lubię. Ja mam 1,62 m i one są tak, wiecie, przed kostkę, więc jak najbardziej ok. Trochę mi się fryzura zniszczyła od przerzucania tego wszystkiego. Więc tak, spodnie sobie ze mną zostaną. I tak, w tym się jeszcze nie widziałam w lustrze, więc zaraz sobie odejdę i zobaczę. W sumie teraz sobie odejdę i zobaczę. A na dole mam spodnie, dżinsy, flery z tych takich teoretycznie krótszych, chociaż dla mnie one są w kostkę. Mają dużo elastanu i są za duże, ale to już Wam pokazuję. O. Widzicie? Tak, to się tutaj wszystko prezentuje, więc jeżeli by Wam się podobały, to jest taki brązowo-beżowy w paski, no to raczej lepiej sobie wziąć jednak mniejsze. Ale kamizelka jest fajna, znaczy kamizelka, bluzeczka, topik. Fajna jest, długość jest dobra, tutaj rozmiar jest wszędzie odpowiedni, to jest MK. Dekolt mogłaby mieć dla mnie trochę bardziej wykrojony, ale ogólnie w porządku. No biustonosz cielisty wiadomo, delikatnie przebija, ale przy sportowym nie będzie problemu. Ładnie się tutaj wszędzie układa, bo odstaje.
No, fajna, fajna. Taka wiecie, jeżeli macie kogoś, kto potrafi dziergać na szydełku, albo same potraficie, no to myślę, że to jest kwestia 2-3 dni i macie. No a ja niestety nie umiem. Jest fajna moda. No, a spodnie, tak jak mówię, no na mnie jednak, no nie, tutaj mi się wszędzie marszczą. Coś jest dzisiaj z tym światłem nie halo. Tu się wszędzie marszczą, jak widać. No i tak jak mówię, kurczę tutaj, o. No, także no niestety spodnie nie, bluzeczka, no tak, sobie ją jeszcze pewnie pod koniec, jako bonus <laughs> na końcu filmu, pewnie po pożegnaniu jeszcze zmierzę sobie do tych spodni. Zobaczymy, jak to będzie razem wyglądało. I tak, jeżeli chodzi o skład tych spodni w paski, one się prezentują tak. No to tutaj jest napisane, że to jest 99% bawełny i 1% elastanu, ale no tak jak mówię, one są, o, widzicie? Tak jakby miały zdecydowanie więcej tego elastanu. Z tyłu prezentują się w ten sposób. No ja standardowo miałam 40. No i tutaj mamy na nie namiar, więc one ze mną na pewno nie zostaną. Nad tym się zastanowię i to tak dość konkretnie. Tutaj miałam, tak jak mówiłam, M-kę i to jest raczej 100% bawełna, bo tutaj no, nie ma co to być innego. O, pięknie, 100% poliester, to na pewno ze mną nie zostanie. Dlaczego oni to zrobili z poliestru? Ej, serio bym się nie spodziewała, patrzcie. No to teraz jest mi smutno. No nic to. Dobra, bluzeczka żółta. Wydaje mi się, że zamówiłam sobie jeszcze jedną, taką samą, tylko że w kolorze czerwonym. W sumie zaraz ją założymy do tych samych spodni i nie za bardzo mi się podoba, jak ja w niej wyglądam. Po pierwsze, jest bardzo cienki materiał, biustonosz widać dość, dość konkretnie, plus odbija się tutaj wszędzie koronka, czego ja nie lubię. Tutaj mamy, wiecie, reglanowe rękawy, podwójny materiał po całości, dlatego tutaj się wydaje trochę ciemniej niż tutaj. Tutaj mamy gumeczkę, ale ona jest taka dość luźna, wiecie, tylko żeby nadać formę tym rękawom, więc nie przeszkadza. Tak, już zjechałam. Trudno. Taki ma tutaj fason. No, jak dla mnie niekoniecznie. Za to spodnie są całkiem fajne, popatrzcie. One mają wysoki stan, z przodu nie mają kieszeni, ale mają takie fajne przeszycie idące po całości. Zaraz się oddalę, to zobaczycie. Kieszenie z tyłu, ładnie tutaj wszystko leży. Rozmiar 40 jest dla mnie idealny, tutaj wszędzie jest ok. Uda tutaj i biodra mogły być ciutkę luźniejsze, ale no nie są za ciasne. Długość też jest ok. Tak to się prezentuje. No wydaje mi się, że całkiem fajnie.
Co myślicie o tych spodniach? To są wide legi. Tak, jeżeli chodzi o tą żółtą bluzeczkę, to my tutaj mamy 100% bawełny, to jest chyba w rękawach ta podszewka, 16% poliestru i 84% modalu, więc skład tu jest jak najbardziej w porządku. Czekajcie, o. No ale no tak jak mówię, no poza kolorem, który mi się podoba, to jakoś tak nie skradła mojego serca. Guziczek taki, bo Wam nie pokazałam. No, tak więc to idzie do zwrotu. Ale to mi się całkiem podoba, muszę Wam powiedzieć. Jest to taka bluzeczka a la kamizelka. W całości, tu Wam tak pokażę, na podszewce wiązana. Tutaj również ta linia wiązania jest kryta, więc nic nam tutaj nie wyskoczy przy ruchach. Tutaj mamy bufki na rękawach. To jest wszystko wyszywane w ten sposób. I tutaj jest tak jakby, no nie wiem jak to nazwać, bo to nie jest koronka, wiecie, takie ozdobne wycięcia. No i ona jest dość krótka, tak jak widziałyście, to jest wysoki stan, jeżeli chodzi o spodnie, zdecydowanie za pępek, no i ona jest do nich idealna, ale już do średniego stanu mogłaby być troszeczkę za krótka. Tak ona się prezentuje, no i tak wygląda z tyłu. Nie wiem, czy mi się podoba, znaczy ogólnie mi się podoba, tylko nie wiem, czy jakbym ją kupiła, to czy bym w niej chodziła, wiecie, niby moda taka, ale to też wiecie, no nie chodzi o to, żeby kupić coś tylko dlatego, że jest modna, a później tego nie założyć, bo się jednak w tym dziwnie czujemy, nie? Tak więc tutaj bardziej w ten deseń. Napiszcie mi może, co wy myślicie o tej bluzeczce, co? Ja wam mówię, mieszane uczucia, bo ogólnie mi się podoba. Tak wygląda w całości. Nie wiem, nie, no nie jestem przekonana. Chyba ją sobie zostawię po prostu na kupeczce do <laughs> zastanowienia się i idziemy dalej. No i tak, tutaj mamy namiar na tą bluzeczkę MK i to jest 100% bawełna. No i ta bluzeczka, no troszeczkę poszalałam, nie powiem, że nie, ale podoba mi się, tylko jest o rozmiar na mnie za duża. No tutaj to najbardziej widać, czekajcie, bo ja znowu Wam zjeżdżam i znowu widzicie pół mojej głowy. Przepraszam. No, tak to się tutaj prezentuje. Również ma tutaj kryte to wiązanie, więc jak najbardziej ok. Bufki, gumeczka, której wiecie, w ogóle praktycznie nie czuć. Jest tylko raczej po to, żeby nam tutaj tą podszewkę z środka trzymać i formować te rękawy. Ej, okropnie. Co to się podziało? Było dobrze do tej pory. Przepraszam za utrudnienia. No, tak więc tak to się prezentuje. No i ta już mi się podoba.
Gdyby była w rozmiarze odpowiednim, gdyby to była M-ka, tutaj by, wiecie, była mniejsza wszędzie i wyglądałoby to lepiej. No i ta ma też dość duży dekolt, więc no też myślę, że rozmiar mniejszy by załatwił sprawę. No nic to, no będę polować, nic nie wymyślę. Dobra, ściągam, zmienię sobie spodnie, pokażę Wam też od razu metki tych i wygodne są. A już troszeczkę wiecie, już chyba trzecia góra, którą do nich mierzę i jak najbardziej są ok. Tutaj mamy namiar na te dżinsy, może tak Wam pokażę. O, tutaj idą te przeszycia przez całą nogawkę. No ogólnie fajne te spodenki. A tutaj mamy tą bluzeczkę i tutaj wydaje mi się, wiecie, tak po odczuciu, że to jest 100% bawełny, no ale już się przy tej kamizelce pomyliłam. Wolę sprawdzić. Tak, 100% bawełny i jest namiar, jest. O, patrzcie, mamy nawet cenę. 89,99. Spoko. A teraz tak, przechodzimy sobie od razu rzutem na taśmę do kolejnej rzeczy. I to jest to samo, co to żółte, tylko że czerwone. I poza tym, że w odczuciu jest zupełnie inne. Ten materiał jest zupełnie inny, mimo tego, że w składzie, tutaj też jest, zaraz Wam powiem. Aż kurczę, przeczytam teraz. Tak, to jest dokładnie taki sam skład. 84% modalu, 16% poliestru i 100% bawełny, jeżeli chodzi o tą tutaj podszewkę wewnątrz. <laughs> Niebo a ziemia. Ej, poza tym, że tamten kolor mi się troszeczkę bardziej podobał niż ta czerwień tutaj, to no tak, po pierwsze, to nie przebija. Kolor jest identyczny i w rękawach, i tutaj. W odczuciu jest ten materiał zupełnie inny, co też jest w ogóle dziwne, nie? Bo to jest niby to samo. No tak się prezentuje, więc ta mi się podoba. I do tego założyłam sobie spodnie. To też jest stan taki podwyższony, tylko że one są za duże. To jest 40 i również są bardzo mocno uciągliwe, ale one są też na mnie za długie. Widzicie? Więc jeżeli jesteście wyższe i szukacie czegoś tego typu, są takie, wiecie, no bardziej dzwony, nie wiem jak one były opisane. Mają bardzo fajne nogawki, zaraz je zdejmę i Wam pokażę te nogawki z bliska, żebyście widziały, jak to wygląda. Widziały, widzieli. No, poza tym są fajne, wiecie, bardzo są wygodne tutaj wszędzie. Tu wszędzie. To znaczy, wiecie, no to jest, no tak jak mówię, bardzo uciągliwy materiał, spokojnie mogłam wziąć 38, ale nauczona ostatnimi mierzymy w różnych sklepach, zdecydowałam, że wolę wziąć większe. No, tak więc przebieram się, w sumie może dżinsy jeszcze zostawię, bo tam jeszcze mi chyba kilka bluzek zostało, to już sobie zmierzymy wszystko chyba do nich.
I tutaj mamy namiar na tą czerwoną bluzeczkę. Tutaj w zestawie jest informacja, że są też spodnie. I rozmiarówka jest dość duża, bo jest aż do XXL-ki. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Ej, ta mi się naprawdę podoba. I nad nią się, myślę, będę zastanawiać. Sobie tutaj ją odłożę. I bluzeczka. Myślałam, że to jest dokładnie to samo, co te jasne. I tak wiecie, wyjęłam tylko, żeby zobaczyć, a się okazało, że to jest zupełnie coś innego. Po pierwsze, ona tutaj z przodu po całości ma podszewkę. Zaraz Wam pokażę, jak się odsunę. I tył nie jest już robiony z tej takiej ala koronki, tylko jest w całości bawełniany. I ogólnie 100% bawełna. O, tutaj po całości podszewka. To ona jest taka dość gruba, no ale przez to, że bawełna to powinna być przewiewna. Tutaj standardowo, jak na tego typu kamizelki, ma tego typu wycięcie. No prezentuje się ładnie, ale jak stoję w ten sposób, to odstaje. Widać biustonosz i mnie to denerwuje. Ja tego nie przeskoczę, bo no nie lubię. To nie powinno tak, wiecie, odstawać. Powinno być ładnie przylegające tutaj wszędzie. To jest coś po prostu źle odszyte, nie? O. No coś skopali, po prostu. Możliwe, że to jest kwestia egzemplarza i musicie sobie pomierzyć. Może jakbym miała większy biust, to by się to, wiecie, inaczej trochę naciągnęło i też wyglądało lepiej. Jeżeli Wam się podoba, no to warto, myślę, zobaczyć. Tutaj się Wam przybliżę, w ten sposób robione. No ogólnie całkiem ładna, no gdyby mówię, gdyby nie to tutaj. Kto oglądał mój ostatni film z Mierzymy w Reserved, to może kojarzyć tą kurtkę, bo ja ją mierzyłam w kolorze zielonym. A okazało się, że na stronie, niedostępna w sklepach stacjonarnych, jest jeszcze taka w brązie. To jest taka, wiecie, taki udawany zamsz. Fajna, miła, przyjemna, minus te kieszenie, ale okazało się, że ona jest przeceniana, wiecie, na 99 zł, więc uznałam, że zamówię i zobaczę. Tak się prezentuje. Mi się ten tył podobał. Tam w przymierzalni nie miałam jak Wam pokazać tych tutaj zaszewek. One całkiem fajnie wyglądają. Nie wiem, co myślicie? A ona tak, wiecie, troszeczkę jakby za mną chodzi, ale nie jest to coś, czego ja <laughs> bardzo potrzebuję do szczęścia. Szczególnie, że taka krótka. Bo ja tą bluzeczkę spod spodu z tą falbanką czarną musiałam podwinąć, bo inaczej by wystawała. No nie wiem. Dobra, nad tym się zastanowię.
Tylko no ona ma taki bardzo fajny, lejący się ten materiał. Ona się po prostu fajnie układa. Czy zapięta, czy rozpięta. No nie wiem, zastanawiam się, może warto mieć coś takiego, wiecie, tylko do zarzucenia na siebie w lecie. No i dla porządku. Tutaj mamy na nią namiar. No i tutaj mamy namiar na tą czarną bluzeczkę. Okej. Ostatnia rzecz na dzisiaj. Taka bluzeczka tutaj z bufkami. To jest chyba dokładnie to samo, co to bordowe, co mierzyłam. Tylko że białe z czerwonym. I tutaj na przykład z tyłu nie ma podszewki i czuję, że to jest mega przewiewne. Tak się prezentuje. Wiecie co, ja chyba nie lubię, jak ktoś mi aż tak mocno poszerza ramiona. I ten rękaw przez te tutaj bufki, przez ten rodzaj materiału, wiecie, ona nie jest na mnie mała, to jest M-ka, tutaj wszędzie jest dopasowana, w sumie może mogłaby być luźniejsza, ale wtedy też w ramionach byłaby od razu dużo większa, a i tak jest olbrzymia. I chyba to do mnie nie przemawia, wiecie? Ja wiem, że teraz takie są modne, ale może niekoniecznie akurat te egzemplarze, o, tak powiem, ale będę szukać czegoś w tym stylu. Może uda mi się jakąś, wiecie, kamizelkę dorwać fajną, taką wiązaną, zakładaną na t-shirt. Zobaczymy. Na pewno się tym z Wami <laughs> podzielę. Dobra, to ja się już z Wami żegnam na dzisiaj. <laughs> Życzę Wam udanego weekendu majowego. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. Piszcie, co Wam się podobało, a co niekoniecznie. No i co? Zdejmę to i jeszcze Wam pokażę metki. Tak, tutaj mamy namiar na te dżinsy i z tego, co ja pamiętam, to one były przecenione chyba z 180 na coś koło 120. I tak tutaj się prezentują te nogawki na dole. I one są tutaj niby cięte, więc teoretycznie można by je było trochę obciąć, ale no dużo by na tym straciły. No i tak jak mówię, one są rozciągliwe. A jeżeli chodzi o tą tutaj bluzeczkę, to ja miałam na sobie rozmiar M. I skład tu powinien być, tu powinno być 100% bawełny. Tak, 100% bawełny. I tak jak obiecałam, na sam koniec jeszcze pokażę Wam, co sobie zostawiam. Znaczy tak, nad t-shirtem myślę, uczciwie mówiąc. Nie jestem stuprocentowo pewna, że ze mną zostanie, ale podoba mi się. Więc <laughs> są na to spore szanse. A na bank zostają ze mną te spodnie. Mega się w nich fajnie czuję. Są, wiecie, duże, szerokie, obszerne, wygodne. Tutaj nigdzie mnie nie cisną. Są jasne, a jasnych bareli nie mam, więc no. Tak więc mimo dużych zakupów mało rzeczy zostaje, ale wiecie, grunt, że jestem zadowolona. <laughs> Więc jeszcze raz miłej majóweczki Wam życzę. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki jeszcze raz. Pa!